Cześć, z tej strony Donia Domi. Dzisiaj tak szybciutko mamy pięć zdrapek Kasa King po złotóweczce. No może coś wydrapiemy, zobaczymy. Zaczynamy od pierwszej z numerem sto czterdzieści osiem. Mamy mieć trzy takie same sumy. Kwoty znaczy się. Tu różne, niestety nic, pusta. pięć, dwa, dziesięć, pięć i dziesięć, niestety pusta. Ym, tamta była z numerkiem sto czterdzieści pięć, to jest z numerkiem sto pięćdziesiąt. pięć i pięć. Niestety są różne. Teraz z numerkiem sto pięćdziesiąt pięć. O, mamy tron. A jak znajdziemy tron, to wygrywamy dziesięć złotych. Super. Taka wygrana to skarb. I ostatnia sto sześćdziesiąta zdrapka. Złotóweczka piętnaście, dziesięć, złotóweczka piętnaście i dziesięć. No niestety. Ale ta zdrapeczka uratowała nam cały odcineczek dzisiaj. Tron dziesięć złotych. Dziękuję Wam za oglądanie. A i jeszcze chciałam dodać, ostatnio miałam kupony na mini lotto i w dwóch zakładach miałam dwie trójeczki po pięćdziesiąt jeden złotych. Więc fajnie też się udało. Kupony się zwróciły. <clears throat> Więc dziękuję za oglądanie. Poproszę łapki w górę, jeśli filmik się podobał. I zapraszam do subskrypcji.